Hej, z tej strony Zoja i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś jest 31 grudnia 2020 roku, co znaczy, że za kilka godzin witamy 2021 rok. Tak więc nadeszła pora na coroczny film pod tytułem All My Horses in Star Stable Online i w tym roku oczywiście omówimy konie z 2020. Ostatnimi czasy nie byłam zbyt aktywna na tym kanale, ale to dlatego, że miałam strasznie dużo roboty w liceum i szykuję się do wielkiego powrotu, więc chcę sobie zmontować trochę filmów na zapas, żeby móc wstawiać je regularnie. No ale nowy rok jest tylko raz w roku, więc tego filmu nie mogłam sobie odmówić. W karcie na górze zobaczycie teraz playlistę, gdzie możecie znaleźć filmy z poprzednich lat o tej samej tematyce. A tymczasem myślę, że nie ma co przeciągać i przejdziemy po prostu do wszystkich moich koni.
Tak więc to by było na tyle. Przedstawiłam Wam wszystkie moje konie, może część z nich znacie z poprzednich lat. Jeśli jesteście nowi, to zobaczyliście je po raz pierwszy. Jak widzicie, moja rodzinka trochę się powiększyła. Na koniec chcę Wam jeszcze życzyć wszystkiego najlepszego i oby ten 2021 rok był dla Was jak najlepszy, jak najprzyjemniejszy. Jeśli uważacie 2020 za zły rok, ja osobiście tak nie uważam, no to mam nadzieję, że będzie lepszy. To by było na tyle. Bye!